Co to za klan K C w ogóle?
Killers Company.
Killers Company.
Dobra, ja mam prawo.
Dość dobry klan.
Ja mam prawo, tak, panowie. Mamy, mamy im dojebać, nie? To nie jest, yy, nie wiem, przeciwnik, kurwa, którego, którego powinniśmy, nie wiem.
To nie jest to przeciwnik, którego należy lekceważyć od razu.
No tak, no, dlatego mówię, no, że...
Jak idziemy, bo ja jestem przy szafkach.
Ja jestem prawa, nie?
V sześć, tak nie przy
No to zależy jak stoimy.
Dobra, to jaka sy.
Windy.
Zadymieni środek.
Windy, windy.
Cały jestem zadymiony.
Szafki obity.
Kasa nic nie widzi.
Szafki dead. Podnieście się szafki.
Jest na tablicy, na tablicy. Na tablicy mam. Jeden szafki.
Nie widzę go, kurwa.
Też nie widzę.
Jest. Leży.
Jeden leży, jeszcze jeden szafki. Dwóch leży szafki. Ej, oni są przerąbani, takich problemów jeszcze nie
Mój mistrz.
Jeszcze jeden leży szafki.
miałem już dawno.
Czego?
Takich problemów nie miałem już dawno na szafkach, nie?
Ja nie wiem, czy oni są na szafkach, gdzie oni są.
Nie, na szafkach może tam bliżej tunelu może.
Szafki, szafki macie, biegam.
Tak, tunel. Szafki ciężko obity. Powinien być dead albo nie.
Na banki, na bankomat wchodzą!
Chodzą. Pa, y, plant.
Na plancie.
Ja robię plecy.
Plant leży.
Biegają, biegli szafkami, trzech.
Leży plant.
Leży. Noszę.
No.
Czterech padło, dobrze.
Dobra, ja się ustawiam. <clears throat> jedenaście tykietów, panowie. Trzymamy ich na tym, na tym, tym.
Czy masz te drugie tutaj? Duszkin, nie muszę się martwić.
Tak. Tak, bo jest też przy nim.
Windy prawa będzie.
Okay.
Windy prawa dwóch. Jeden lewa. No i
Szafki leży.
na windach się podnoszą.
Szafki obite ciężko.
Wymiał bankomat.
Brakło mi ammo, brakło mi ammo na szafkach.
Podnieśli się na szafkach.
Dwóch leży.
Podnieśli się szafki.
Ja im robię plecy.
Dwóch na szafkach masz.
Nie wchodź mi tu.
Aj, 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 są dwóch. Na górze, mówcie, że na górze przy tym, przy tunelu.
Leży jeden na
Je,
Na tablicy,
końcu.
uważajcie na...
na windę jeden przeskoczył.
No mamo.
Nie może być na bankomacie.
Środek, środek przy schodach.
Nie widzę.
Smoki na szafkach.
Tablica.
Leży.
Obity na szafkach, obity, leży. Schod.
Obity jak chuj.
Jest tutaj e, z prawej strony od szaf.
Szafki, kurwa.
Wychodził, wychodził, ale cofnął się. Dobra.
Szafki jeden leży. Nie ma mamo.
Drugi obity. Dobra.
Jest szafki, szafki, szafki. Bankomat, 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 bankomat.
Nie ma mamo.
Leży bankomat jeden.
To pistolem, ja dwóch pistolem pojechałem.
Jeszcze jeden, jeszcze jeden, jeszcze jeden.
Strzelaj z pistola.
Podnosi się.
Bieg, na szafkach jest już.
Weedo tam jest.
Koło Enkoma, dwóch, dwóch.
Nie ma, nie ma, nie ma mamo.
Span, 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 span!
Duszki.
Trzymam, trzymam.
Już wybiegał.
Biorę smoka na wszelki wypadek.
Bramki leży, Enkom obity.
Yy, szafki od bankomatu.
Leży, leży w kasie od banku.
Kurwa.
Tagu na tobie. Jestem.
Bank.
Na tagu.
W szafkach jeden leży, ja też leżę. Kurwa.
Kurwa, tutaj w szafkach!
Leżę.
Kurwa, dyma nie wziąłem. Jeden leży, bramki.
W szafkach, w szafkach, o...
Bystry spawn, za dwie.
Przy bramkach.
Chodzimy. Kurwa.
Z kasy do nas walą.
Da.
Kurde, już rozbrałem. Dwóch na szafkach.
Nikt nie mówił o tych kasach. Tagum.
Kurwa, rozplantowywałem już.
No wiem.
Dobra.
Stawiamy się. Co, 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 co poszło nie tak? Szafki, tak?
Amunicja się
Plecy nam zrobi.
Brakło ammo na szafkach.
skończyła. Nie, amunicja nam się skończyła.
Powinien się przydać jeden support, żeby rzucić ammo, nie?
No.
Bo Widowi brakło ammo, mi też z pistola waliliśmy na nich.
Dobra, wy jesteście dwóch na prawej, ja tutaj idę na lewą z, z tym.
Dobra, ja autobus.
Yy.
Idź tam pod aptekę, ja będę patrzył przed tym.
Ja idę na śmietnik.
Prawa, leży.
Ilu?
Leży.
Jeden, widziałem jednego.
Z lewej ich słyszę, ale nie widzę.
Jeden był, jeden był.
Wyszli, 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 wyszli! Minęli cię! Na regały pobiegł.
No widzę, widzę, widzę.
Przeszli?
Leży,
Nie, już są na
Patrz prawą.
lewa, lewa,
domkach.
Ta, na pochylnie dwóch przeszło.
lewa, lewa, lewa. Nie, ja, ja widziałem jednego.
Dwóch.
Trzech!
Tak?
Jeden leży.
Patrzę regały góra, okno.
Ja tam biegnę. Dobra, duszki leż.
Idę regały dół.
Biegnie kolejny, ulicą. Obity, przebieg na pochylnię.
Gdzie są?
No już wiedzą, że jestem, od pochylni idą.
Aj, kurwa, nie chciałem w ciebie strzelać, duszkin. Wychyliłeś mi się i mnie zdjął. O ty!
Kurwa, wyjebali mnie, niepotrzebnie się wychyliłem. Na regały do góry wchodzą. Dwóch, trzech. Jeszcze jeden brama rusztowania. Dobiega do góry na regały.
Regały góra obity.
Czwarty tam wchodzi.
No niemożliwe.
Kurwa, podnoszą się na regałach u góry. Dwóch.
Kurwa, skąd to dostałem?
Na planta biega.
Ta.
Obity ten na plancie, jeden na bank.
Jakie lagi. Są regały dół.
Mam dwóch.
Od tyłu, od tyłu, od tyłu wchodzimy.
Leżę.
Regały góra, u, okno.
Leży trzech. Został ten na komie tylko.
Na bystrym.
Bijamy.
Szybko, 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 biegam.
Wszyscy, wszyscy.
Granaty mu tam wrzućcie.
Kurde, skampił się w rogu, lewy róg.
Trzech jest na M-komie. Mówiłem granaty wrzucić.
Ale zjebaliśmy, nie?
Leży. No, zjebali się.
W ogóle dymów, kurwa, nikt, kurwa, R P G, nic, nic się nie dzieje, nie?
Granaty im tam rzucajcie.
No nie wierzę w to, kurwa, nie?
Lul.
Teheran mają jeszcze lepiej obcykane.
No to dobrze, bardzo dobrze.
No to dlatego po takich poszedłem, nie?
No ale to kurwa, oni nie mają tego obcykane, no. Myśmy dupy dali.
Znaczy oni, oni są do grania spokojnie, myśmy dupy dawali wszędzie.
No nikt nie wiedział, gdzie się ustawić, co tego, ja zginąłem, kurwa, niepotrzebnie z lewej strony. Od tego się zaczęło, nie?
Nie, za, zaczęło się tego jebanego amo, kurwa. Dobra.
Tego dobrze jak jebaka zawsze gra, jebaka zawsze ma szafkę tu.
Podnosi, ale ja nie rozumiem, wy macie mało broni, kurwa, nie możecie podnieść czyjąś broń?
No i jak na szafkach mam biec przez tunel, to lipa, nie?
Nie, no za daleko było, ja...
Jak tam trzech jest.
Tu się można zmienić z kimś na chwilę i jedna osoba ta co nie ma amunicji biegnie gdzieś na jakiś suicide, kurwa, im za plecy.
No i patrzę, i lecą i robią to,
Narobi, narobić zamieszania i się respnąć z powrotem.
Dobra, jak mam iść?
co robią.
No tak jak ostatnim razem.
Nie biorę dymu, tak? Kto wziął dym?
No nie wiem, ja będę szafki.
Bystry środkiem wbiegasz dopiero jak ten, dymy są, tak? Przez bank bankomaty, nie? Zadymcie mu kasę dobrze i prawą stronę tam.
Bystry, ja mam daleko jeszcze do ciebie.
Jeden na lewej.
Z lewej strony jeden jest. Z lewej podbiegnie do, do tego.
Kiosk.
Zadymiony. Jeden na filarze, na samym środku, na wprost drugich schodów leży.
Kiosk.
Szafki środek trzyma.
Wybiegł mi. Na bankomat.
Leży z lewej.
Na kim spawn?
Na mnie.
Duszkin ma...
Trzymam.
Kurwa, nie wiem skąd mnie zabił, ale gdzieś tam ze szafek. Jeden jest za bramkami. I K H.
Dym, potrzebny nam dym.
Jest, szafki. Szafki leży, leć.
C, jeszcze jeden.
Kurde no, strzelałem ci w plecy.
A, trzyma ten środek jebany, nie przeszedłem, tak sam jestem.
Weźmy A jak zadejmy szafki, wbiegnijmy tam na pałę.
Kurwa, środek, no.
Ale
Na bramkach teraz dwóch. Podnoszą się. Jeden
Wszyscy
jeden nam...
przeszedł na lewo.
zginęliśmy, kurwa. Z kiosku do mnie walą.
Weedo, nie, nie chodź tam cały czas.
Szafki zadymione. Szafki uciekł.
Skrócił schody na środku.
Leży jeden. Leży.
Dwóch leży, dwóch leży. Podnoszą się.
Na szafkach jest.
Ja mam zero H P.
Szafki, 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 szafki. Podnoś, podnoś.
Leżę, kurwa, na twoim ciele. Z kiosku zszedł.
Jeden leży.
Wybiegaj tam, Ujdu.
Plantuję.
Muszę przeładować.
Jest, jest, bank, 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 bank.
Leży.
Mam dwóch. Idźcie go podnieść. Ja trzymam prawą.
Niech ktoś przejdzie na środek teraz. Jak ja...
Za kasą, za kasą! Dobra, leży.
Leży tu.
Jeszcze jeden.
Jeszcze jeden za kasą. Za kasą, za kasą.
Dwóch za kasą jeszcze.
Jeden leży.
Jeszcze dwóch. Zajebaliśmy się nawzajem.
Prawa strona chyba. Słyszę ich.
Jeden leży. Ja też leżę.
Sklep.
Jeden został. Podnieśli się tam chyba.
Leży, prawa. I drugi.
Leży.
Jeden jest w sklepie. Ło! Ale mnie wyciął.
Mnie już się nie da podnieść.
Microphone muted. Microphone activated.
Bystry na tobie.
Sklep obity.
Lewą stronę niech ktoś pójdzie nam.
Ja leżę w kasie.
Drugi sklep.
Na ujdzie.
Obity, drugi sklep obity.
Po prawej stronie jeden.
Prawą idzie? Tak?
Prawa, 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 ale nie. On trzyma prawą, nie? Także uważaj, podchodzi, podchodzi, podchodzi prawa, prawa.
Sklep leży, sklep leży.
Śmietnik leży jeden.
Prawa leży. Dwóch leży, dwóch leży.
Podchodzimy. Dawajcie, dawajcie.
To ci dwóch już od respa będą musieli lecieć.
W plecy dostaliśmy. Z apteki.
Spał na mnie.
Ja już,
Robić plecy, robić plecy. Przy śmietniku. Dwóch się podnieśli.
Spał na mnie, jestem w regałach.
ja już plantuję.
Spał na mnie, duszki.
Dobra, jeden na aptece, ja odpadłem.
Jestem.
Biega na planta od prawej. Od twojej lewej.
Mojej lewej?
Tak.
Bystry na tobie.
Stoi tam pod wejściem na... nad Enkoma. Przy wejściu stoi, ja nie mam ammo.
Wycięli mnie z autobusu.
Nie dajemy im tego.
Leży, leży, leży.
Biegnijmy, nie...
Od kawiarni będzie szedł.
Podnosić cię parasole?
Od środka.
Na tagu.
Wezmę R P G.
Bił. Wbił, wbił, rozplan, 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 rozplan.
A, zdjął mnie.
Po, ponieś.
Nie wiem skąd. Wchodzi jeszcze jeden ze środka na parasola.
No dobrze. No ładnie, ładnie.
Dzięki. Samo się powinno zmienić na Teheran. Zaraz idę po papierosy.